Siemanko, z tej strony Minecraft Pixel. Dzisiaj wam zaprezentuję nową serię Minecraft z Bukkitem. Na czym ta seria będzie polegała? Ta seria polega na tym, że ja wybieram jakieś pluginy i pokazuję wam podstawowe komendy. Nie przedłużając, może zaczniemy. Pierwszym, co robimy, to wpisujemy pierwszy plugin to WorldEdit. Tak się nazywa ten plugin. Może napiszę. I jeszcze jeden plugin WorldGuard. To są podstawowe pluginy. WorldEdit do edytowania świata. Zaraz pokażę. A WorldGuard do zaznaczania regionów. No i do kuboidów. Więc pierwsze, co robimy, to WorldGuard wpisujemy ukośnik, ukośnik wand, czyli mamy drewnianą siekierkę, magiczną różdżkę. Potem możemy zaznaczyć prawym i lewym. Musi być tu na końcu 1 w nawiasie. No i dalej mamy na ukos i wpisujemy ukośnik, ukośnik set stone. Musi być po angielsku nazwa lub ID przedmiotu, więc 1. I nam wyszedł takie pole ze stone'a. Jeśli chcemy to cofnąć, wpisujemy ukośnik, ukośnik undo. Jak widać, cofnęło nam to. Również może być tak. I mamy komendę ukośnik up spacja 0. I zaznaczamy i wpisujemy ukośnik, ukośnik walls 1 albo stone. No i tak mamy takie jakby mury ze stone'a. Może jeszcze pokażę, jak dać kuboida. Teraz to się tyczy pluginu WorldGuard. Tutaj damy kuboida. Zaznaczymy tu i pierwsze, co piszemy, to ukośnik, ukośnik expand vert. To mamy od samego dołu do samej góry lub 50, 50 up. To mamy od góry 50 kratek i od dołu 50 kratek. Ja dam vert. Mamy do samej góry i do samego dołu. I teraz wpisujemy ukośnik region define i dam film. A może damy O, filmik. No i teraz wpisujemy i mamy już kuboid założony. Ja mogę rozwalać, ponieważ mam opa. Jak widać, mogę kłaść, rozwalać. Wszystko mogę w tym. Ale jeśli bym nie miał opa, to bym już nie mógł. Jeśli chcemy dać non-PvP, to wpisujemy ukośnik region flag, nazwa tamtego regionu filmik PvP deny. I mamy non-PvP. Jeśli chcemy dać, żeby było PvP, to wpisujemy allow, allow. I już nie mamy. Ale jeśli chcemy mieć kuboid na calutkim świecie, nie zaznaczając, to wpisujemy ukośnik region flag podmyślnik, podmyślnik global, podmyślnik, podmyślnik build deny. I mamy już na całym świecie kuboid. Możemy wpisać allow i już nie mamy. A jeśli tak samo z PvP, jeśli chcemy dać PvP deny. Już nie mamy PvP, a allow mamy PvP. I to chyba było na tyle. Jeszcze pokażę jedną rzecz. Bierzemy kompas do ręki i lewym i prawym teleportujemy się w wyznaczone miejsce. Tam. No lub tam. A jeśli prawym możemy przejść przez ściany. I to by było chyba na tyle w tym poradniku. Jeśli film się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, a jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie mój kanał. Więc trzymajcie się, cześć!